Witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj dogrywka odcinka, który już był. Paradiso z ekstraliniami. Wtedy był wynik, zakończył się remisem. No to dzisiaj dogrywkę. Pisaliście, prosiliście o dogrywkę. Jak najbardziej jestem za, bo to są dwie zdrapki, które bardzo lubię. Paradiso po premierze polubiłam jeszcze bardziej, bo jeszcze jak widziałam ją w zapowiedziach, to mi się już bardzo podobała. A jak wyszedł wynik na premierze, to już w ogóle zachęciło mnie, aby się częściej pojawiała. Zacznę od ekstralinii, które mają numer drugi. Oczywiście znów muszę działać ze światłem, z oświetleniem. I szukamy numer drugi. Korona i piłka. Piłka, piłka. Czy dzisiaj któraś ze zdrapek się bardziej postara i poznamy zwycięzcę, czy będzie trzeba dalej robić dogrywkę? Ja tam nie mam nic przeciwko. Bardzo te zdrapki lubię, także mogę robić dogrywki, dogrywek <laughs> cały czas. Kwiatek i balony. Kwiatuszek, balony i balony. Tu jeszcze kwiatki i balony. No, dwójka się ładnie rozkręca. Oby nie zepsuli pustymi symbolami. Rower i sakwa. Rowerek, sakwa. Jest rowerek. Jest rowerek. I jest rowerek. Kolejne symbole to okulary i popcorn.
Jest popcorn w końcu. Już myślałam, że tu nic nie będzie. Okulary i popcorn. Kolejne dwa to słoneczko i dzwon. Jedynym minusem, który według mnie jest w tych nowych liniach, to ukryte te kontrolne. Czasami z prawej, czasami z lewej. I szukając symboli właśnie można niechcący wydrapać i już po zabawie. Mogli się zdecydować, że dają cały czas po prawej stronie i by było ok, a tak słońce i dzwonek szukałam. Tak czasami właśnie jest z prawej, czasami z lewej i to jest taki jedyny minus, a tak ogólnie to zdrapka rewelacja, w końcu coś nowego, coś fajnego. Rolki i klapki teraz. Dobra, kolejne symbole to gwiazda i klucz. Jest gwiazdka, gwiazdka, kluczyk, gwiazdka. Diament i moneta. Diamencik, diamencik, diamencik. I tu są monety. Kolejne to cytryna i podkowa. Są cytrynki, podkowy nie spotkałam. Księżyc i leżak. Jest księżyc. Kolejne to biedronka i wiatrak. Biedronka, wiatrak. Wiatrak, wiatrak.
Wiatrak. Cztery symbole do końca, serce i łódź. Tu był jeszcze wiatrak. I tu był leżak, no. Jak ja za dużo mówię, to ja gubię. Wiatrak, łódź i serduszko. Rolki były też. I ostatnie dwa to parasol i tęcza. Tęcza jest. Tu jest tęcza. I to by było na tyle. Tu był popcorn, ale to nic nie zmienia. Linii żadnej nie ma. Także ekstra linie jak na razie. Wynik taki sam jak poprzednio. Tutaj chyba troszeczkę mogę oddalić. I tutaj mamy numerek szósty. Szósteczka. I tu właśnie, tak jak mówiłam, termometr. Trzeba ostrożnie drapać, żeby nie wydrapać tych kontrolnych, bo nie wiem, z jakiej strony tutaj je wydrukowali. To na razie jadę tak, potem będę liczyć. <laughs> 20 symboli musi być. Serce. Więcej serca nie widzę. Kolejne to są shorty. Shorty są tu. Dobra, kolejne. Kotwica. Kotwica jest tutaj. Kotwica tutaj. I kotwica tutaj. Kolejny symbol to będzie słoneczko. I słoneczko występuje tutaj. I tylko raz, nawet w zdrapkach słońca mało. I teraz chyba będą tutaj krabik, bo tu się mi odsłonił już numer, to chyba tam już będą te kontrolne. Krabik. Krabik tu.
I latarnia. Latarnia. Tutaj. Teraz mamy mewę. Mewa. Tylko jedna. Torba. Teraz torba jest tu. No ja więcej na razie nie widzę. Najwyżej znajdę. Kolejny symbol to kostka lodu. Kostka lodu tu. Też tylko raz. Teraz mamy parasol. Parasol, parasol, gdzie ty jesteś? Tutaj są dwie. Następnie mamy aparat. Aparacik jest tu. Tu. Aparaty są. Tu jeszcze było słoneczko. No to dajcie chmurkę. I mamy kostium. Gdzie jest ten śmieszny kostium? Tutaj. Tylko raz. Tu były shorty jeszcze. Następny symbol to łódź. Gdzie jest łódź? Łódź jest tutaj. Tutaj. Rozgwiazda. Tu jest rozgwiazda i teraz nutka. Nutka, nutka. Tu jest nutka.
Kompas. Teraz szukamy kompas. Kompas jest tu. I kompasy są tu. Kapelusz dajcie. Liść dali. Cały czas dają coś, co nie daje mi tutaj wygranej. Ryba. Ryba. I wiaderko. O, wiaderko daje wygraną. Jest zwycięzca. Mamy wiaderko, mamy serduszko i mamy torbę. No i super. Tu jeszcze była ta ryba śmieszna. Tu jeszcze był kompas. A ja szukam wiaderko. I to chyba wszystko. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 symboli wydrapanych. Ja tu chyba nic nie pogubiłam, a jak pogubiłam, to później jeszcze znajdę, ale sprawdzę kontrolne, bo pamiętam, że do 20 zł powinno być C. No i mamy C, to potwierdza, że mamy zwycięzcę i to takiego zwycięzcę, który oddaje wkład całego odcinka. Ekstralinie przegrywają, Paradiso wygrywa i tym samym zwraca mi cały odcinek. Także brawo dla zwycięzcy. Dziękuję Wam, kochani, za to, że chcieliście dogrywkę, powtórkę. Jak najbardziej taki odcinek mi się podoba, bo lubię te zdrapki. Obie zdrapki bardzo lubię. Już Was dłużej nie zatrzymuję, bo widzę, że film już jest dosyć długi. Także wszystkich serdecznie Was pozdrawiam. Życzę miłego dnia. Do następnego odcinka. Pa!